Witam Państwa. Moje wypowiedzi na temat początków bękarta Okrągłego Stołu, jakim jest Trzecia Rzeczpospolita, są rozproszone w różnych miejscach, na różnych spotkaniach, odpowiadam różne fragmenty, więc postanowiłem poświęcić te pół godziny na, może uda się w dwadzieścia minut, na omówienie tego w całości. Otóż, jak Państwo wiecie, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, trzynastego grudnia, zrobiono stan wojenny. Władzę w Polsce przejęła junta wokół generała Jaruzelskiego. Był, był wtedy projekt rozwiązania P Z P R. Podobno bano się reakcji Moskwy i z tego zrezygnowano. No i junta rządziła i wiedziała, że trzeba zrobić reformę, bo to wszystko bankrutuje. Jednakże w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, proszę to sprawdzić w Wikipedii, zrobiono referendum na temat tego, czy Polacy chcą reformy i proszę sobie wyobrazić, że w kraju komunistycznym, gdzie niby wszyscy tak się strasznie bali władzy i tego, władza nie uzyskała większości, większości w tym referendum. No i zapanowała lekka konsternacja, bo wiadomo było, że reformy trzeba zrobić, ludzie nie chcieli. Ja zresztą rozmawiałem potem z panem generałem Jaruzelskim i mówiłem mu, że nie trzeba było tam robić referendum, tylko zrobić tak jak Pinochet w Chile, czyli wprowadzić reformę i koniec. On oświadczał, że nie, no to ofiary byłyby opór społeczny. Potem na łożu śmierci przyznał się, że to był jego największy błąd, że nie wykorzystał tej władzy zrobienia tej reformy, no ale trudno, stało się jak się stało. No i teraz powstał problem, jak zrobić te konieczne reformy, żeby jakoś ludzi oszukać. No i w końcu zapadła decyzja, trzeba zrobić rzecz yy, taką zasadniczą, żeby ludzie uwierzyli władzy. No więc yy, jeżeli ludzie nie wierzą władzy, no to może uwierzą Solidarności. Solidarność wprawdzie była w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku rozwiązana, ale przecież istnieli ludzie i wśród tej Solidarności była cała masa agentów bezpieki. Oczywiście każda bezpieka ma agentów wśród opozycji, a nie w partii rządzącej. W rządzącej też podobno mieli nielegalnie, bo to mieli zakaz werbowania agentów wśród członków P Z P R u, ale też mieli, okazało się później. Natomiast wśród opozycji mieli oczywiście całą kupę agentów. Zresztą w każdym państwie bezpieka stara się obsadzić stanowiska szefa związku zawodowego, no bo wiadomo, żeby nie fikali później, no to trzeba ich mieć pod kontrolą. Ja bym na przykład chciał, żeby pan Piotr Duda, którego teczka znajduje się w zbiorze zastrzeżonym, poprosił o wyjęcie tej teczki i pokazał nam wszystkim, co w tej teczce się znajduje. No więc to oczywiście tyczy, tyczy szefa, szefa związku pana Miodowicza, który dyskutował z panem Wałęsą, prawda, i późniejszej szefowej pani Ewy, jakoś na Z zapomniałem jej nazwiska, też potem okazała się agentką S B. Praktycznie wszyscy szefowie związków zawodowych to byli tak czy owak powiązani ze służbami specjalnymi. No i Tu była sprawa wręcz wyjątkowa, sprawa była poważna, sprawa była poważna. No, odebranie władzy P Z P R-owi, przekazanie Solidarności. Oczywiście P Z P R nie miała najmniejszego zamiaru oddawać władzy. Najmniejszego zamiaru, byli twardogłowi, którzy no, chcieli odwołać się do Moskwy, tak jak zrobiono to w, w Czechach, kiedy była reforma, prawda, odwołali się do Moskwy, Moskwa zainterweniowała. Pan generał Jaruzelski przecież też bał się, co zrobi, co zrobi Moskwa. Chcę przypomnieć, że sam widziałem na własne oczy, jak był stan wojenny, to na mostach pojawiły się takie wielkie betonowe jeże. Nie przeciwpiechotne, przeciwczołgowe, ale stały od wschodu. Na mostach w Warszawie, od wschodu stały. Otóż, proszę Państwa, yy, nikt nie mógł przewidzieć, co zrobią, co zrobią Rosjanie, prawda? Wiadomo, że oni raczej działają zaskoczenia. Więc, więc tak, tak czy owak, coś tutaj trzeba było zrobić. I to trzeba było zrobić w dużej jakiejś takiej konspiracji. Więc y, zrobiono to w ten sposób, że zaczęto od y, rozmów z Solidarnością, y, czyli z panem Lechem Wałęsą, agentem bezpieki, jak wszyscy wiemy. Y, pan, ale nie wiemy jednej rzeczy. Wiemy, że pan Wałęsa był agentem bezpieki w latach siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt sześć, natomiast nie wiemy, że najprawdopodobniej, nie mam na to dowodów, ale to jest praktycznie pewne, że po roku siedemdziesiątym szóstym, jako człowiek bardzo ważny, został po prostu przejęty przez W S I. W końcu pamiętajmy, że na teren Stoczni Gdańskiej on nie przez żaden płot nie wskakiwał, tylko dowieziono go yy, motorówką, o czym zresztą potwierdził mi admirał Waga świętej pamięci, yy, szef yy, okrętów podwodnych, podwodnych w Gdańsku. Otóż, otóż yy, pan Wałęsa i inni agenci, bo powtarzam, agentów było dużo, zarejestrowali Solidarność, nazwijmy ją Solidarność bis, ona się nazywa po prostu Solidarność. I była to organizacja założona po prostu przez agentów bezpieki, na polecenie władz. Po czym władza zrobiła dla oszukania tam ludzi z zewnątrz Związku Sowieckiego, zrobiła taką serię strajków. To były bardzo ciekawe strajki były, bo wywoływano strajk i to było tak, że strajkowało stu ludzi w zakładzie, trzy tysiące stało pod bramą, chciało pracować, ale nie można było, bo jest strajk, prawda? Szły w informacje w prasie, sala strajków w kraju, w kraju, w kraju. No, żeby przekonać Sowietów, że trzeba jakąś reformę zrobić. No a z tym, z tymi, z tymi ludźmi zrobiono okrągły stół, czyli po prostu mówiąc, pan generał Czesław Kiszczak zaprosił do okrągłego stołu reformatorów z P Z P R i swoich własnych agentów Solidarności. Nie mówię, że wszyscy byli, jestem przekonany, że dziewięćdziesiąt pięć procent było agenci, bo pan generał Kiszczak wolałby nie ryzykować, ale nie będę się spierał o ilość, na pewno była ich znaczna większość. I teraz te teczki tych ludzi będą wychodziły. Ja bym proponował sprawdzić teczki ludzi, którzy w osiemdziesiątym ósmym roku zakładali tę nową Solidarność, podpisywali się jako członkowie, założyciele tej Solidarności. To warto by sprawdzić.
I proszę Państwa, a jeszcze jedno, i warto było sprawdzić teczki członków Trybunału Konstytucyjnego, który w osiemdziesiątym dziewiątym drugim roku uznał moją uchwałę lustracyjną za sprzeczną z konstytucją, wbrew oczywistości zupełnie. Wracamy do sytuacji. Jest rok osiemdziesiąty ósmy. Są rozmowy, rozmowy ze swoimi własnymi agentami. W Magdalence jest ta elita, elita tam, pan, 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 te zdjęcia, prawda, nagrania wideo, nawet okazuje się tam były, były, piją, jedzą, piją, lulki palą, agenci się cieszą jak jasna cholera. Biorą w tym udział również agentura Wielkiego Wschodu Francji, takiej lewicowej organizacji, która budowała Unię Europejską, czy współtworzyła Unię Europejską. To ona zresztą udaje masonerię. Fartuszki tam mają, ale to masoneria ich nie uważa za masonów. No i to bardzo lewicowa organizacja. Jej bardzo ważnym mistrzem był świętej pamięci profesor Gieremek, kolega Michnik. Zwracam uwagę, że po przejęciu władzy do archiwum S B wpuszczono czterech panów, profesor Einenkiel, profesor Kroll, profesor Holzer i Adam Michnik. O dziwo wszyscy czterej zawsze byli podejrzewani, że są członkami tej pseudomasonerii, czyli Wielkiego Wschodu Francji. I stąd Adam Michnik jest wrogiem lustracji, ponieważ on wie, kto jest agentem, a gdyby wszyscy wiedzieli, to by nie miał broni. A tak, mając tę informację, mógł szantażować ludzi i miał ogromne wpływy polityczne, mimo że był praktycznie nikim. Prawda? Ale on wiedział, kto jest agentem i mógł ludzi szantażować. Dlatego był wrogiem lustracji, powiadam. No i yy, te rozmowy, te rozmowy trwają i teraz, proszę Państwa, w tych rozmowach się uzgadnia przejęcie władzy, yy, że trzydzieści pięć procent dostanie tam Solidarność yy, w Sejmie, no a w Senacie, który będzie miał mało władzy, będzie, będzie, będą wolne wybory. No, notabene P Z P R wierzyła, że w tych wyborach tam do Senatu też dostanie jakieś miejsca, nie dostała ani jednego. Wszedł jeden niezależny, a reszta Solidarności. I proszę Państwa, i proszę Państwa, ten wybory są tak ułożone bardzo starannie przez generała Kiszczaka, który zapewniał P Z P R, że wprawdzie nie ma większości, ale razem z S D i Z S L-em, takie partie bratnie, prawda, to będzie, będzie większość, spokojnie utrzymamy władzę w naszych rękach, władzy raz zdobytej nie oddamy nigdy, jak mówił towarzysz Gomułka w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. <coughs> No i <coughs> proszę Państwa, złożono ten Sejm tak zwany kontraktowy <coughs> i w tym Sejmie kontraktowym na polecenie generała Kiszczaka, bo nie ukrywajmy, że czołówka S D i czołówka Z S L-u to była oczywiście agentura. P Z P R w odróżnieniu od Sowietów pozwoliła na istnienie bratnich partii, ale oczywiście Przywództwo było kontrolowane przez służby specjalne. I proszę Państwa, ci ludzie na polecenie generała Kiszczaka zmienili front i zawarli sojusz z agentami generała Kiszczaka z Solidarności. Zresztą wiernie dotrzymali słowa, wybrali generała Jaruzelskiego prezydentem. prezydentem. Taka była umowa Okrągłego Stołu. I przy, przy oburzeniu reszty opozycji. I w ten sposób powstała Trzecia Rzeczpospolita, na którą podałem najlepsze określenie, to jest bękart Okrągłego Stołu. W tej trzeciej R P, w tej trzeciej R P, prawda, P Z P R została wysiudana, wyślizgana z, z, z tego wszystkiego. Nie, nie, nieoczekiwanie. Moskwa nie miała się do czego przyczepić. Nawiasem mówiąc, nawiasem mówiąc, pan generał Jaruzelski i pan Mieczysław Rakowski mieli swoje wtyczki również w Moskwie i na przykład plakaty, plakaty o stanie wojennym były drukowane w Związku Sowieckim. Chodziły plotki w kręgach politycznych, że w Rosji też chciano zrobić taki zamach stanu, bo tam Breżniew był coraz bardziej nieudolnym przywódcą i stan wojenny w Polsce miał być przygrywką do zrobienia czegoś takiego samego w Związku Sowieckim. Były takie kręgi w Sowietach, które też chciały zrobić to samo, co w Polsce, ba, były takie, które chciały zrobić to samo, co w Chile. Był generał Pinochet, bardzo niewielkie zresztą, ale były i takie. I proszę Państwa, i proszę Państwa, yy, powstała ta Trzecia Rzeczpospolita, no i od tej pory już nie można nic pisnąć, nie, nic, nic pisnąć, bo wszystko jest umówione. Wszystkie te partie przy okrągłym stole, właściwie w Magdalence, podpisały umowę, że podzielimy się na dwie grupy, raz rządzimy my, raz wy, raz my, raz wy, raz my, raz wy, prawda? Wiadomo, że będziemy rządzili źle, no to za cztery czy za osiem lat najdalej wygracie wy. Koryto czeka, kto wygrał, koryta nie wolno ruszyć, nie wolno ruszyć, koryto jest dla zwycięskiej partii, dla przegranej korytka. I yy, tak to ma być już do skończenia świata. I oczywiście warunek, idziemy do Unii Europejskiej. Wszystkie partie, które nie uznają porozumienia Okrągłego Stołu, na przykład jak nasza, mają być tępione, ośmieszane. Yy, oczywiście te partie musiały być lewicowe. Pamiętam yy, pan Lis, yy, znaczy nie, nie ten Bogdan Lis, a nie, a nie pan Tomasz Lis, czy, yy, czy ten minister późniejszy. On powiedział w takiej, w takiej książce, napisał otwarcie, że przy okrągłym stole zawarto porozumienie, że partie lewicowe nie zostaną nigdy dopuszczone, że partie prawicy nie zostaną nigdy dopuszczone do władzy. Taka była umowa Okrągłego Stołu. No więc rozumiecie Państwo, dobrze, że nas nie mordują, tylko ośmieszają, nie pokazują, prawda, zagłuszają, et cetera, et cetera. Ale ja chcę powiedzieć jedno. Nas umowa Okrągłego Stołu nie dotyczy. Ani ja jej nie podpisywałem, ani nie podpisywał ich nikt z mojej partii. My jesteśmy partią, która chce obalić porządek Okrągłego Stołu.
Żeby nie było tak, że partie prawicy, a no to jeszcze i jak zrobić, żeby partie prawicy nie, dosz, nie, nie chodziły do władzy? No jedną z tych dwóch partii nazwać prawicową, prawda? I dziennikarze, dziennikarze, którzy też wiadomo są agentami, w ogromnej, w ogromnej części, nie mówię, że w większości, ale w ogromnej części, prawda, też yy, nazywają PiS w tym przypadku partią prawicową. Po to, po to żeby ludzie, ludzie już, żeby prawica była zajęta. I w ten sposób, i w ten sposób powstała, powstała ten, ta trzecia Rzeczpospolita. I nie ukrywajmy, trzeba ją obalić. To, co chcemy zrobić, to obalić trzecią Rzeczpospolitą. Proszę się nie bać. To nie znaczy, że chcemy kogoś mordować, to nie znaczy, że chcemy robić rewolucję na ulicach. Kontrrewolucja to się odbywa się tu, w umysłach i między innymi yy, temu służy ten wykład. Kontrrewolucja odbywa się przez zmianę prawa. Na ogół to jest ten sposób, że jakaś grupa albo wojsko obejmuje władzę i narzuca właściwy system. System to jest kontrrewolucja, a nie rewolucja, także do tego, do tego dążymy. I, i, i proszę Państwa, trzeba obalić trzecią Rzeczpospolitą. Na jej miejsce wprowadzić jakieś inne państwo, jak zwał, tak zwał, na pewno nie Rzeczpospolita, a przynajmniej na pewno nie demokracja. Może być ewentualnie republika, ale na pewno nie demokracja. I jest to jedyny sposób, żeby wyjść z tego, bo Polska jest dotknięta bardzo ciężko yy, tymi zmianami, które zaszły w Europie pod okupacją Unii Europejskiej, tworu, powtarzam, Wielkiego Wschodu Francji, yy, no i kilku innych bratnich, bratnich organizacji yy, lewicowych w Europie. Yy, Polska jest dotknięta bardzo ciężko. Popadło to na kraj, który no, był pod okupacją sowiecką, ale były pewne wpływy Zachodu, można było tam nielegalną literaturę gdzieś tam przemycać, czytać, wolna Europa była zagłuszana, ale tam trochę można było usłyszeć. I ludzie nie wiedzieli, że to, co oni czytają z Zachodu, to jest przepuszczane do Polski, a to Le Monde, prawda, a to, a to jakieś inne, to jest lewicowe. Lewicowe. I że wolna Europa jest opanowana przez lewicę. Także w gruncie rzeczy cała ta opozycja była to opozycja lewicowa, a nie, a nie prawicowa. Hmm? Ten cały ruch Solidarności niby, ten ruszony przez generała Kiszczaka w osiemdziesiątym ósmym roku, to był po to, żeby obalić reformę, którą zrobił pan Wilczek, świętej pamięci Wilczek, prawda? Reforma Wilczka była prawicowa zdecydowanie. I tę reformę obalono. Solidarność ją obaliła. Obaliła wolnorynkowe reformy Wilczka i wprowadziła na to miejsce rządy. Chodziło o to, żeby ludzi oszukać. I udało się to. I to się udało. Przekonać ludzi do tych reform, jakie socjaliści chcieli. I proszę zobaczyć, jak to się wspaniale udało. Gdyby W roku tam osiemdziesiątym siódmym, czy osiemdziesiątym, czy sześćdziesiątym i tak dalej, ktoś przyszedł i powiedział, że trzeba zwiększyć liczbę urzędników, to przecież byłby bunt za komuny. Przecież cały czas ludzie wiedzieli, i prosty robotnik, i działacz partyjny, oni wiedzieli, że jest za dużo urzędników, że trzeba walczyć z biurokracją. Satyry puszczano, walczono z biurokracją. Nie, to się nie udawało, wiadomo, że sprawa Parkinsona, że biurokracja się musi rozwijać, ale walczono z biurokracją. A tu, proszę Państwa, po dojściu do, do władzy Solidarności czterokrotnie zwiększono liczbę urzędników. I nikt nie zaprotestował. Gdyby chciało to zrobić P Z P R, to był protest. A tu pod pretekstem, że się robi antysocjalistyczną rewolucję, zrobiono to, zwiększono znacznie socjalizm, wprowadzono większą biurokrację, bo ogłupieni ludzie wierzyli, że walczą z P Z P R-em. Nawet PiS, który głosi program gomułkowski praktycznie, PiS, który ma nawet członków z czasów, czasów P Z P R, z szeregów P Z P R, PiS, które y, ma metody P Z P R-owskie, ono też twierdzi i jestem przekonany, że dziewięćdziesiąt pięć procent członków PiSu jest przekonany, że oni są opozycją antykomunistyczną i są prawicą. Jestem o tym przekonany. Y, taka jest siła propagandy, taka jest siła y, przekonywania, siła rażenia telewizji i innych mediów, które zgodnym chórem oświadczają, że oto PiS to jest jakaś prawica. To było, proszę Państwa, mniej więcej wszystko, co y, chciałem powiedzieć. Jak y, Państwo nie rozumiecie, jak to się dzieje, jak to się dzieje, że partia prawicowa głosi program lewicowy, to zrozumcie, trzeba po prostu zrozumieć, że PiS nie jest partią prawicową, tylko lewicową i wtedy wam wszystko skoczy samo, <clears throat> samo na swoje miejsce, prawda? E, zrozumiecie, zrozumiecie, co się w Polsce działo, co się w Polsce dzieje i docenicie wielkość pana generała Kiszczaka, który umarł, ale jego dzieło żyje. Pan generał Kiszczak <clears throat> powiedział zresztą, że <clears throat> poza panem Wałęsą, ja rozmawiałem, robiłem z nim wywiad, pamiętam, w jego, w jego własnej willi yy, zrobiłem ten wywiad i on mi powiedział, że jest oprócz teczek S B, jest, są teczki W S I, do których nie było dostępu, Macierewicz nie miał dostępu do tych teczek. Yy, oprócz yy, tych teczek istnieje zbiór zastrzeżony, wiadomo, że istnieje, istnieje specjalny zbiór zastrzeżony, ale oprócz tego jest kilka czy kilkanaście, już nie pamiętam, co on powiedział, osób, które w ogóle niczego nie podpisały, brały pieniądze jako agenci i no ci już mogą spać, spać bezpiecznie, prawda? Być może Lech Wałęsa mm, do nich należy, zostały tylko teczki S B, a teczki już późniejsze W S I już zniknęły. Trzeba by zobaczyć. Najważniejsze w tej chwili to jest przejrzenie zbioru teczek W S I. Oczywiście nie wolno do-, dotykać szpiegów absolutnie, nie wolno dotykać agentów zagranicznych absolutnie, ale teczki ludzi, którzy działają w polityce wewnątrz kraju, trzeba prześwietlić, bo stąd się biorą te wszystkie afery. Ludzie służb Yy, działają sobie jak chcą, bo to oni rządzą krajem. Jeżeli Państwo na przykład czytają, to chyba tylko w trzeciej R P to jest możliwe, yy, tytuł w prasie. Generał Dukaczewski zgadza się odejść, ale stawia warunki. Prawda? To był szef W S I. Taki tytuł, tytuł był w gazecie. No to wiadomo, kto w Polsce rządzi. Ja nie jestem demokratą. Ja mówiłem wtedy, że niech generał Dukaczewski weźmie siłą władzę. Niech rządzi otwarcie. Proszę bardzo. To wtedy by podjął racjonalne decyzje. Tak ludzi przekupuje, oszukuje, kłamie, prawda? I mamy, żyjemy w chorym zupełnie kraju. To jest niby demokracja, czyli wyjątkowo głupi system, a jeszcze w dodatku prowadzony przez złodziei i, i jakichś podejrzanych typów, które realizują polecenie Wielkiego Wschodu Francji czy innych lewicowych organizacji zagranicznych. I z tym systemem musimy skończyć. Nie ma wzrostu gospodarczego, nie rodzą się dzieci w całej Europie Zachodniej. Pod okupacją Unii Europejskiej nie ma rozwoju, żadnego rozwoju. Przeganiają, przegania nas Nigeria, niedługo nas przegoni Nepal, jeżeli będziemy się tak dalej, dalej rozwijali, czyli, czyli nie rozwijali się. Musimy zrzucić okupację biurokratów. Musimy zrzucić okupację lewicowych polityków. Ja to mówię z Parlamentu Europejskiego, gdzie dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi na sali parlamentu to, są, to jest oczywiście lewica wszelkiego sortu. A ja się nie boję. I muszę pani powie-, muszę Państwu powiedzieć, że ja mówię swoje, mówię, śmiano się ze mnie strasznie na początku, a teraz już słuchają, co mówię, a czasami nawet dostaję brawa od ludzi. Także kropla drąży skałę, a poza tym oni widzą, że to wszystko trzaska. Oni wiedzą, że są, są to ostatnie lata Parlamentu Europejskiego, że to ostatnia kadencja, może przedostatnia, prawda? I już myślą, jak się ustawić w przyszłej rzeczywistości. Otóż mam nadzieję, że jeszcze ja dożyję, nie tylko państwo, ale jeszcze ja dożyję życia w normalnym państwie, a nie w żadnej demokracji. Mam nadzieję, że nasze dzieci i wnuki będą dorastały w normalności. Być może okres przejściowy będzie ciężki, ale trudno. Musimy to zrobić, bo jeżeli tego nie zrobimy, no to przyjdą Arabowie i zaprowadzą normalność. Przywrócą karę śmierci, zniosą podatek dochodowy, V A T, prawda, podatki od kupna sprzedaży, sprzeczne z Koranem, prawda, wróci normalność. Ale dlaczego mam czekać na Arabów, a nie możemy zrobić tego sami? Zróbmy to sami i partia KORWiN do tego Państwa wzywa. Dziękuję Państwu za uwagę.